Cześć, dzień dobry, witam Cię serdecznie. Nazywam się Ewa Tomczak i chciałam Ci dzisiaj opowiedzieć o książce, którą dostałam do zrecenzowania od wydawnictwa Onepress. Jest to poradnik Design Thinking napisany przez Beatę Michalską-Dominiak i Piotra Grocholińskiego. Całkiem świeża pozycja, bo została wydana w kilka miesięcy temu i no cóż, no miałam okazję ją przejrzeć, przeczytać, przeanalizować, popatrzeć i chciałam kilka słów na jej temat Tobie dzisiaj powiedzieć, bo być może zastanawiasz się, czy warto, czy nie warto i kupować, i czytać, i inwestować w tą stronę środki. Tutaj mam nadzieję znajdziesz odpowiedź na swoje wątpliwości. Otóż, co, co mi się bardzo podobało w tej książce, co jest dużą wartością tej publikacji. Pierwsza rzecz to prozaiczna, wiem, ale jest to publikacja w języku polskim i napisana przez polskich autorów. Jeżeli chodzi o tematykę związaną z myśleniem projektanckim, z design thinking, nadal takiego rodzaju publikacji mamy na naszym rynku niewiele, delikatnie mówiąc, więc to już jest coś, co e, warto rozważyć jako plus, bo napisana jest z naszego podwórka, z naszych doświadczeń, z polskiej perspektywy. Druga rzecz, która bardzo mi się podobała w tej książce, to jasna, czytelna struktura. Trudno jest, naprawdę trudno pogubić się w tej książce. Wszystko jest tak naprawdę pokazane w dosyć usystematyzowany sposób i nawigacja jest prowadzona w ten sposób, że zawsze czytelnik wie, w którym miejscu procesu się znajduje, na jakim etapie jest i mm, taki sposób przekazywania wiedzy, szczególnie w przypadku metod bazujących silnie na kreatywności, które nie wie, niejednokrotnie wydają się być chaotyczne, jest dużą, dużą, dużą zaletą. Czyli poukładanie, systematyzacja, pewne stałe elementy w, w poszczególnych działach, takie jak potrzebne kompetencje, takie jak ważne elementy, na które warto zwrócić uwagę na danym etapie, czy takie jak um, krok po kroku przedstawienie, co na danym etapie um, może powinno się zadziać, co warto przeprowadzić. Połączona z tym rzecz, kolejna korzyść, kolejna mocna strona tej książki, to jest omówienie całego mm, procesu projektowego w podejściu design thinking. Czyli zaczynamy tak naprawdę już na tym etapie mm, wchodzić, wchodzić w to podejście, na etapie określania celów, na, na etapie doboru zespołu. Czyli tak naprawdę od samego początku ta książka pokazuje nam, na co zwrócić uwagę, gdzie są pułapki e, i w jaki sposób mm, przeprowadzić można właśnie te poszczególne kroki. Czyli mamy od samego początku, mamy potem poszczególne etapy procesu projektowego omówione z, ze wskazaniem, co i jak tam może się dziać. Kolejna rzecz, fajnie, prosto, łatwo, przystępnie, czasami my łopatologicznie powiedziałabym, pokazane są narzędzia i techniki, które można zastosować w poszczególnych etapach, realizując różne cele. Niektóre omówione są głębiej i bardziej szczegółowo, gdzie podane są nawet przykładowe pytania do wywiadów, czy całe, całe narzędzie Scamper jest opisane. Niektóre opisane są trochę mniej, natomiast trudno też wymagać, żeby od podręcznika, który dotyczy całego procesu, żeby zawierał szczegółowy opis każdego narzędzia, no bo stałby się gruby po prostu jak encyklopedia. To, co jeszcze też jest dużą wartością tej książki, opisane są cztery przykłady wykorzystania podejścia design thinking na samym końcu, takie powiedziałabym od, od początku do końca. I one pokazują też tak od strony innych osób zaangażowanych w proces projektowy, jak to wygląda, jakie są um, etapy, czego można się dowiedzieć, czego te osoby, czego te osoby się nauczyły i czego nauczyły się ich zespoły, korzystając z tego podejścia. Cały podręcznik jest dosyć mocno osadzony w kontekście biznesowym, zresztą też rozszerzenie tytułu o tym mówi, mianowicie jak wykorzystać myślenie projektowe w biznesie. Natomiast dużo elementów oczywiście można sobie zaczerpnąć i przełożyć na ten ogródek oświatowy, edukacyjny. Komu może się przydać ten podręcznik? Z mojego odczucia może się on przydać osobom, które dopiero tak naprawdę zaczynają trochę macać czy wąchać temat design thinking i chcą zyskać ogólny ogląd i takie ogólne zrozumienie, o co chodzi, jak to działa, co się dzieje, czemu się dzieje, a czemu akurat w takiej kolejności, a nie w innej, jakie są przykładowe narzędzia do wykorzystania na poszczególnych krokach. Czy ten, czy ta publikacja może pozwolić Ci poprowadzić samodzielnie proces projektowy? W moim rozumieniu nie będzie to możliwe, natomiast na pewno będzie możliwe to, żebyś wzięła, żebyś wziął poszczególne może narzędzia, może kawałki tego procesu i poeksperyment-, możesz sobie z nimi wtedy poeksperymentować i mm, na małej skali zobaczyć, jak Tobie się z tym pracuje, jak pracuje się z tym albo Twojemu zespołowi, albo być może uczniom, być może rodzicom. Natomiast taki cytat, który dosyć mocno, dosyć mocno usiadł mi na sercu, aż powiem tak. Tam był taki cytat: unikaj niedoświadczonych projektantów procesu D T. I całym gorącym sercem popieram, jeżeli chcecie zrobić realne wdrożenie, a nie tylko pobawić się fajnie na warsztatach, czy zrobić coś trochę inaczej i trochę bardziej kreatywnie, to zachęcam do tego, żeby sięgnąć po wsparcie osób z doświadczeniem, które pozwolą Wam doprowadzić ten projekt do etapu realizacji, a nie tylko do etapu koncepcyjnego. Tak więc, jeżeli chcesz lepiej poczuć, lepiej zrozumieć, czym jest ten, to podejście design thinking, zachęcam Cię do tego, żebyś sobie zerknęła, zerknął na podręcznik i zobaczyła, zobaczył, czy ten język łatwo, łatwy jest dla Ciebie do czytania, czy ta forma jest dla Ciebie przy, przystępna. No i cóż, korzystaj, eksperymentuj i koniecznie daj znać, jak u Ciebie idzie wdrażanie, wykorzystywanie, eksperymentowanie z design thinking. Pozdrawiam serdecznie, do następnego razu, do zobaczenia, do usłyszenia.